W tym filmiku pokażę, jak nakładać teksturę na obiekt. W tym przypadku będzie to oko, gałka oczna. Otwieramy Blendera, otwieramy oko, które zostało wcześniej stworzone. Żeby usunąć tutaj te y, opcje, to możemy przycisnąć T oraz N, wtedy on to znika. Żeby nałożyć teksturę, musimy podzielić obraz na dwie części. Tutaj w prawym górnym rogu możemy przeciągnąć. I widzimy obraz jakby z dwóch perspektyw. Żeby nałożyć teksturę, musimy tutaj wcisnąć U V Image Editor i otwiera się obraz jakby siatki, który rozłoży nam siatkę na obraz dwuwymiarowy. Po prawej stronie musimy zaznaczyć wszystkie punkty, wszystkie werteksy klawiszem A. Wciskamy teraz U i dajemy opcję Unwrap. Tutaj właśnie Blender dzieli nam siatkę na mm, widok dwuwymiarowy, jednak nie wie on dokładnie, gdzie nałożyć siatkę, więc musimy y, pokazać mu dokładnie, gdzie to zrobić. Więc mm, musimy zaznaczyć to miejsce. Najlepiej będzie to y, druga linia od środka. Wciskamy klawiszem Alt i prawym przyciskiem myszy. Dokładnie zaznaczam miejsce nałożenia siatki. Wciskamy kontrol E i dajemy Mark Seam. Tutaj siatka zostanie nałożona. Później zaznaczamy wszystkie y, punkty klawiszem A. Wciskamy U i dajemy znowu Unwrap. I po lewej stronie mamy widok siatki. Y, żeby tutaj są dwa jakby y, widoki. Ten mniejszy to widok oka z tyłu, który nie będzie nam potrzebny w ogóle, dlatego zaznaczamy go L. Skalujemy, czyli zmniejszamy, <clears throat> wciskając klawisz S. I dobrze jest go po prostu przenieść poza widok ten, który jest nam potrzebny. Ten większy obraz to widok oka z przodu, więc jego zaznaczamy klawiszem L, klawiszem G przy-, przeciągamy na środek i skalujemy klawiszem S, dopasowując go do siatki, tak żeby dokładnie pasował. Teraz yy, dobrze jest załadować naszą teksturę. Dajemy image, open image i teksturę, którą wcześniej mamy w pliku. <clears throat> Tak wygląda nasza tekstura. Żeby zobaczyć, jak to wygląda na oku, w opcjach dajemy teksturę i mamy już tutaj. Widać jednak, że ona nie jest dobrze rozłożona, bo ten czarny element jest bardzo duży, nie, nie tak jak wi-, wygląda to w rzeczywistości. Dlatego Trzeba to y, zmienić. Tutaj y, najlepiej po lewej stronie zaznaczamy Alt, y, prawy przycisk myszy i przesuwamy, y, przesuwamy tak, skalujemy, żeby dopasować go do rzeczywistego widoku oka, czyli Alt, prawy przycisk myszy i skalujemy. Widać, że tutaj od razu ten widok się zmienia i robi się bardziej rzeczywisty. Alt, skalowanie. Widać, jak tutaj po prawej stronie też to się zmienia. Oko wygląda bardziej realistycznie. I tak y, do momentu robimy, aż będzie wyglądało to całkiem realnie.